Witam Was wszystkich serdecznie. To już koniec tej przygody polskich drużyn w europejskich pucharach. Wczoraj zarówno Legia, jak i Jagiellonia pięknie pożegnała się z tymi rozgrywkami. Na samym początku mistrzowie Polski zremisowali jeden do jednego z Realem Betis, no a później Legia Warszawa wygrała dwa do jednego z Chelsea na Stamford Bridge. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie o tym, kto pokazał się w tych meczach z najlepszej strony, ale nie tylko tych wczorajszych, ale tak generalnie na przestrzeni całej Ligi Konferencji Europy. Na samym wstępie jednak ogromna prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to więcej osób po prostu obejrzy ten materiał. No i zachęcam też oczywiście do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Z góry dzięki, a teraz przejdźmy już do właściwej części odcinka. Po tych wczorajszych spotkaniach polskich drużyn w europejskich pucharach mogą towarzyszyć dwa uczucia. Po pierwsze niedosyt, no bo jeśli Legia i Jagiellonia miałyby skuteczność na mistrzowskim poziomie, to mogłyby się wczoraj pokusić o cud, no bo tych sytuacji kilka oba polskie zespoły miały, no ale przede wszystkim czuć ogromną dumę, no bo te wczorajsze spotkania po prostu świetnie się oglądało. Legia Warszawa i Jagiellonia Białystok walczyły z Chelsea i Realem Betis po prostu jak równy z równym, atakując, grając odważnie, naprawdę podkreślę to jeszcze raz, grając ładny dla oka futbol. To po prostu dobrze się oglądało i może tego cudu nie udało się dokonać, natomiast generalnie całą tą edycję europejskich pucharów w wykonaniu polskich zespołów trzeba po prostu ocenić pozytywnie. Piękne wspomnienia, bardzo cenne doświadczenia i przede wszystkim piętnaste miejsce w rankingu UEFA, które w kolejnym sezonie będzie dawało polskim drużynom możliwość walki nie o cztery, a o pięć miejsc w eliminacjach europejskich pucharów. A do tego Liga Konferencji Europy dała możliwość pokazania się piłkarzom z polskich zespołów na europejskim poziomie i właśnie dzisiaj o tych zawodnikach, kto najwięcej zyskał na tych występach. Absolutnym numerem jeden w tej klasyfikacji musi być oczywiście Afimico Pululu, dalej najlepszy strzelec tych rozgrywek, osiem bramek i asysta to dorobek tego napastnika Jagiellonii Białystok w Lidze Konferencji Europy. No przede wszystkim ta piękna przewrotka z Cercle to zapadło w pamięć, no ale też zdobył wiele bramek z bardzo niekorzystnych pozycji. Gdy spojrzymy sobie na jego współczynnik expected goals, to wynosi on w tych rozgrywkach zaledwie cztery przecinek sześć. Pululu strzelał więcej niż w zasadzie powinien. Do tego był zawodnikiem bardzo charakterystycznym, piłkarzem bardzo, ale to bardzo silnym na tym europejskim poziomie. Powalał rywali, którzy są zdecydowanie wyżej notowani od niego, ze światowej po prostu półki. Był zawodnikiem bardzo charakterystycznym, no a tacy piłkarze często stają się idolami wielu. Pululu stał się nie tylko taki rozpoznawalny w Polsce, ale również i za granicą, co pewnie też będzie skutkowało wielkim zainteresowaniem latem na rynku transferowym. A Jagiellonia na kolejny sezon go nie zatrzyma, no to jest wręcz przesądzone, wręcz wydaje mi się, że Jagiellonia nie ma takich intencji, podkreśla to sam dyrektor sportowy tego klubu Łukasz Masłowski, wręcz to jest taki idealny moment na sprzedaż Afimico Pululu, gdyż ma rok do końca kontraktu, jest w piku swojej kariery, prezentował się świetnie na europejskim poziomie. No i to zainteresowanie zagranicznych klubów jest ogromne i to nie byle jakich klubów, no bo między innymi w ostatnim czasie interesowały się napastnikiem Jagiellonii A S Monaco, Besiktas, do tego Wolfsburg, także to są naprawdę wielkie europejskie marki. Sam dyrektor sportowy Jagiellonii podkreśla, że wycenia go na sześć milionów euro, także Jagiellonia na pewno na nim sporo zarobi. Drużyna z Białegostoku bardzo dobrze pokazała się na tym europejskim poziomie, ale chyba jeszcze lepiej, jeszcze większe piętno w Lidze Konferencji Europy odcisnął swoją postawą Afimico Pululu. Kolejnym piłkarzem Jagiellonii Białystok, który dużo zyskał na Lidze Konferencji Europy, w mojej opinii, jest Darko Churlinov. Może taka postać nieoczywista, no bo nie był regularny na przestrzeni całej edycji Ligi Konferencji Europy, natomiast miał bardzo wyraziste momenty. W dwunastu meczach tylko dwie bramki i asysta, ale dwie bramki bardzo, ale to bardzo ważne dla Jagiellonii Białystok. Ta pierwsza w meczu z Kopenhagą na wagę zwycięstwa w ostatniej akcji meczu, no a ta druga w meczu z Realem Betis na wagę remisu w tym ostatnim spotkaniu Ligi Konferencji Europy w wykonaniu Jagiellonii Białystok. Macedończyk może na przestrzeni całych rozgrywek nie błyszczał, natomiast miał bardzo, ale to bardzo wyraziste momenty i myślę, że też dla jego przyszłości może być to dosyć istotne. No bo Jagiellonia ma nikłe szanse na wykup Czurlinowa ze względu na jego wymagania finansowe. W Burnley zapewne też nie zostanie, no bo angielski zespół zapewne w kolejnym sezonie zagra w Premier League, jest bardzo blisko awansu, no i jednak to nie jest poziom Darko Czurlinowa, natomiast myślę, że tymi wyrazistymi momentami, które zapadają w pamięci wielu, Darko Churlinov zapracował sobie na to, że latem po prostu będzie mieć jakieś oferty, no a warto pamiętać, że przed trafieniem do Jagiellonii Białystok znajdował się troszeczkę na zakręcie kariery. Na europejskim poziomie z pozytywnej strony pokazał się również Mateusz Skrzypczak, który może na samym początku nie grał, między innymi ze względu na kontuzję, ale później, gdy wskoczył do składu Jagiellonii Białystok w tych rozgrywkach, no to miejsca w składzie już nie oddał. Świetnie prezentował się przede wszystkim w defensywie, ale również w wyprowadzeniu piłki. Zapadł mi w pamięci przede wszystkim ten mecz z T S C Baczką Topolą, gdzie był właśnie nie do przejścia w defensywie i świetnie był w stanie tę piłkę wyprowadzać od własnej bramki. Myślę, że tak na przestrzeni całych rozgrywek trzymał taki dobry, solidny poziom, ale przede wszystkim to wyprowadzenie piłki chciałbym tutaj pochwalić, no bo gdy spojrzymy sobie na to, jak wyglądało to u Mateusza Skrzypczaka na samym początku tych rozgrywek, a jak wyglądało na samo zakończenie, to widać tutaj naprawdę olbrzymi progres. Mateusz Skrzypczak na przestrzeni tych ostatnich tygodni na poziomie Ekstraklasy stał się obrońcą kompletnym, no i na poziomie europejskim naprawdę bardzo solidnym. Ma dwadzieścia cztery lata, jest piłkarzem, który potrafi wyprowadzać piłkę od defensywy, no a na europejskim poziomie przecież to się ceni u obrońców. Mówiło się zresztą już o zainteresowaniu Udinese, także pewnie na brak ofert nie będzie mógł narzekać Mateusz Skrzypczak latem. Zyskał bardzo dużo tymi europejskimi pucharami, nie tylko w kontekście ewentualnego przyszłego transferu, ale również powołaniem do reprezentacji Polski. Być może by go nie otrzymał, jeśli nie te występy na europejskim poziomie. Może w reprezentacji Polski nie zadebiutował, natomiast jak sam wspominał w wywiadzie ze mną właśnie takim krótkim po Superpucharze Polski wygranym przez Jagiellonię Białystok jeden do zera z Wisłą Kraków, to powołanie do reprezentacji dało mu naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. No i jeśli dalej się tak będzie spisywał, no to pewnie debiutu się doczeka. I ostatnim piłkarzem spośród zawodników Jagiellonii Białystok, który w mojej opinii najbardziej zyskał Ligą Konferencji Europy, jest Sławomir Abramowicz. dwanaście spotkań, dwanaście bramek straconych, ale aż cztery czyste konta, no i przede wszystkim wiele ważnych, ale to bardzo ważnych interwencji w meczach przeciwko chociażby Realowi Betis, Cercle Brugge i tak można wymieniać i wymieniać, no bo generalnie na przestrzeni całych tych rozgrywek Sławomir Abramowicz był bardzo pewnym punktem Jagiellonii Białystok w bramce. Gdy spojrzymy sobie w statystyki, no to zobaczymy, że uchronił w pojedynkę Jagę przed stratą przynajmniej dwóch goli. Świetny wynik jak na tyle spotkań. Do tego był bramkarzem, który grał dosyć odważnie. Gdy spojrzymy sobie też w liczby, to zanotował on najwięcej wyjść, aż dwadzieścia siedem spośród wszystkich bramkarzy w Lidze Konferencji Europy. Naprawdę świetny wynik. A do tego pokazał się na europejskim poziomie jako bramkarz, który potrafi rozgrywać od bramki, potrafi grać na dużym ryzyku, często pod presją rywala, no a przecież w światowej piłce to też się bardzo ceni. Niesamowite jest to, że jeszcze w poprzednim sezonie Sławomir Abramowicz był zmiennikiem na poziomie Ekstraklasy, nie rozegrał w niej żadnego spotkania, no a w tej kampanii wskoczył między słupki bramki Jagiellonii Białystok, no i wielokrotnie ratował mistrzów Polski w europejskich pucharach. Warto dodać, że ten chłopak ma dopiero dwadzieścia lat, zanotował naprawdę ogromny progres na przestrzeni roku. Już interesowała się nim między innymi A S Roma, no a myślę, że to zainteresowanie latem tylko wzrośnie w jego przypadku, a nie byłoby to możliwe bez właśnie Ligi Konferencji Europy. Jednak nie tylko piłkarze Jagiellonii Białystok pokazali się z dobrej strony w tej edycji Ligi Konferencji Europy, ale również niektórzy zawodnicy Legii Warszawa i niewątpliwie jednym z nich jest Maxi Oyedele, który może rozegrał zaledwie pięć spotkań, ale gdy już grał, to zwykle był jednym z M V P Legii Warszawa. Był oczywiście bardzo, ale to bardzo słaby mecz z Molde, no ale był też fantastyczny występ z Realem Betis, fantastyczny rewanż z Molde, przecież trochę odkupił swoje winy z tego pierwszego spotkania, a do tego, co pewnie dla niego najważniejsze, kapitalna postawa w dwumeczu z Chelsea, w którym mógł pokazać Anglikom z Manchesteru, że pozbycie się jego osoby było po prostu zbyt prędkie. Maxi Oyedele w dwumeczu z Chelsea zanotował aż dziewiętnaście na dwadzieścia dwa wygranych pojedynków defensywnych, fantastyczna skuteczność, do tego jedenaście przechwytów, dwadzieścia powrotów, no ale też bardzo dobrze prezentował się w wyprowadzeniu piłki i w pojedynkach z rywalem. Maxi Oyedele, pomimo tego, że w tej edycji Ligi Konferencji Europy grał mało, to pokazał się z naprawdę genialnej strony i jestem ciekaw, jak potoczy się jego przyszłość latem, bo myślę, że jakieś oferty za niego mogą się pojawić. Kolejnym piłkarzem Legii Warszawa, który w mojej opinii zyskał naprawdę wiele rozgrywkami Ligi Konferencji Europy, jest Steve Kapuadi. dziesięć spotkań i dwie bramki, dwa gole z takimi najbardziej renomowanymi rywalami w tych rozgrywkach, a więc Realem Betis i Chelsea i może w defensywie nie spisywał się jakoś wybitnie, może czasami popełniał błędy, ale przede wszystkim pokazał się w Europie jako wysoki, silny, dobrze zbudowany, lewonożny stoper i takie wrażenie pozostanie po nim w Lidze Konferencji Europy. Ma dwadzieścia sześć lat, pochodzi z Francji, więc ma naprawdę spory potencjał sprzedażowy, też dzięki tym cechom wymienionym przeze mnie wcześniej. Warto pamiętać, że jeszcze jakiś czas temu Steve Kapuadi przecież spadał z Ekstraklasy z Wisłą Płock, no a teraz jest piłkarzem, którym interesują się europejskie kluby i nie tylko, no bo mówiło się też w jego kontekście o zainteresowaniu z M L S, natomiast było też zainteresowanie z Włoch, od chociażby Torino czy Udinese, także jest to piłkarz rozchwytywany na europejskim poziomie i nie byłoby to możliwe pewnie w takim stopniu bez Ligi Konferencji Europy. Warto też wspomnieć o trenerach, o Adrianie Siemieńcu i Gonzalo Feio, no bo oni tymi rozgrywkami również zyskali naprawdę sporo. Jagiellonia Białystok w europejskich pucharach mogła się podobać, to się po prostu świetnie oglądało, przede wszystkim te spotkania z Molde, z Baczką Topolą, pierwszy z Cercle, czy ten drugi z Realem Betis, to były naprawdę świetne spotkania Jagiellonii Białystok. Też trzeba pochwalić trenera Siemieńca za to, jak był w stanie połączyć rozgrywki pucharowe z Ekstraklasą. Tego brakowało wielu polskim klubom na przestrzeni ostatnich lat, no a trenerowi Siemieńcowi to się udało. Trener Siemieniec w dwa lata z praktycznie anonimowego trenera w Polsce stał się osobą, która w przypadku wyboru kolejnego ewentualnego selekcjonera będzie jedną z poważniejszych postaci, aby objąć to stanowisko. To jest naprawdę olbrzymi progres w małym okresie czasu. Nie tylko trener Siemieniec rozwinął Jagiellonię Białystok, ale rozwinął również swój warsztat trenerski, o czym zresztą bardzo często podkreśla. Bardzo dużo zyskał na tych rozgrywkach trener Adrian Siemieniec. Choć być może Gonzalo Feio zyskał dzięki tym europejskim rozgrywkom jeszcze więcej, no bo Legia przecież wygrała z Realem Betis, odwróciła też losy meczu z Molde, awansowała z pierwszej ósemki w fazie ligowej i być może dzięki postawie w Europie Gonzalo Feio był w stanie dołączyć do agencji Jorge Mendesa. No i takim osiągnięciem, które Gonzalo Feio może sobie oprawić w ramkę i powiesić na ścianie, będzie oczywiście to wczorajsze zwycięstwo z Chelsea dwa do jednego na Stamford Bridge. Myślę, że w C V tego trenera w przyszłości może to ważyć naprawdę sporo. I oczywiście Mistrzostwo Polski z Legią Warszawa w tym sezonie nie zdobędzie. Pewnie takim najważniejszym wydarzeniem w kontekście jego przyszłości w Legii Warszawa będzie finał Pucharu Polski. Natomiast nawet jeśli Legia nie zdecyduje się na przedłużenie kontraktu z Gonzalo Feio, to akurat o jego przyszłość byłbym spokojny. Po takiej Lidze Konferencji Europy, po zwycięstwie z Chelsea na Stamford Bridge, po dołączeniu do takiej agencji, myślę, że bez problemu znajdzie nowego pracodawcę, a co więcej, być może nawet zaliczy awans sportowy. Na tej przygodzie polskich drużyn w europejskich pucharach zyskało więc naprawdę wiele osób. Pewnie można wymieniać i wymieniać, no bo wielu piłkarzy zyskało cenne doświadczenie gry co trzy dni na europejskim poziomie, do tego piękne wspomnienia. No i nie ukrywam, że zyskałem również ja, no bo właśnie między innymi dzięki filmom dotyczących polskich drużyn w europejskich pucharach ten kanał się tak rozwinął, więc za to również serdecznie Wam dziękuję. Oby w kolejnym sezonie polskie drużyny w europejskich pucharach prezentowały się równie fenomenalnie, oby objawiały się kolejne postacie, tak jak chociażby w tym sezonie. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, kto Waszym zdaniem najbardziej zaplusował tą edycją Ligi Konferencji Europy, kto najbardziej na niej zyskał, a ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, zachęcam też do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcje serdecznie Wam dziękuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!